Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie i zobaczcie, jaką piękną paterkę, paterkę, tackę, talerzyk, co mm, mamy tutaj w Pepco za dwadzieścia pięć złotych. Pamiętajcie o subskrypcji, bo to jest bardzo ważne. Już tak niedużo zostało nam do trzydziestu tysięcy. Oczywiście o lajkowaniu, komentowaniu. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Jedziemy z tym koksem, zostańcie do końca, bo naprawdę tyle nowości, że to jest po prostu szok. Zobaczcie, jaka fajna paterka w kolorze złotym. I ta paterka kosztuje dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. Odstawiam. O matko. O matko i córko, jak to stąd wypadło. Dobra, dobrze, że mi nie poleciało na podłogę. Mm, jedziemy dalej. Zobaczcie, jakie ładne żabki. Złota żabka, która jest za dwadzieścia złotych. Ciach pyk, taka dekoracja. Następną rzeczą jest, e, jest taka trawa. Też fajnie będzie wyglądała, będzie się prezentowała gdzieś, jak postawicie sobie. dwanaście złotych kosztuje. Mm, a już tym bardziej <laughs> powiem Wam, że ja tu widzę normalnie Wielkanoc. Wiecie, o co chodzi, nie? Zawsze się sieje, mm, sieje się ziarna, żeby właśnie taka, taka trawka urosła. dziesięć złotych kosztuje taki lampion w kolorze żółtym. Zaraz Wam pokażę, jeszcze inny kolor jest. E, o, tak się prezentuje. Fajny. Powiem Wam, że taki inny. Inny kolor niż wszystkie. Czarne, na przykład srebrne, złote. O, tam na górze są czarne. Jakby ktoś nie chciał żółtego, to są jeszcze czarne.
Used to be optimistic, just don't know.
Tu mamy świecę. Taką czarną.
In the valley.
Czarno-złotą. Nie wiem, czy macie te świeczki. Ta kosztuje dwadzieścia pięć złotych i jak wypalicie, zobaczcie sobie, przelejecie gorącym, e, gorącym bądź ciepłym, taką ciepłą wodą i macie fajną taką e, szkatułkę. O, <laughs> właśnie, to chciałam powiedzieć szkatułkę. Zobaczcie tutaj, tą kulę czarną Wam pokazywałam, a ja znalazłam w następnym Pepco, znalazłam białą. To są takie plastikowe kule, w środku są ledy i ona jest na sznureczku, możecie sobie mm, zaczepić, czy to w pomieszczeniu, czy to na zewnątrz. E, to znaczy nie wiem, czy to jest wodoodporne, więc trzeba by było sprawdzić. trzydzieści pięć złotych kosztuje, ale pięknie one wyglądają, jak się włączy. Bardzo, bardzo ładnie. A jeżeli ktoś szuka lampy, a nie widział wczorajszego vloga, wczorajszego, przepraszam, przeglądu, to zerknijcie, bo przepiękną lampę Wam pokazywałam. Mamy tutaj świeczki i ja widzę tutaj bardzo fajną, taką w ciapki, zobaczcie, różowa w pomarańczowe ciapki. Fajnie się prezentuje, dwanaście złotych kosztuje, o, nawet mi się zrymowało. Nawet mi się zrymowało, słuchajcie. To jest bardzo ładne, takie delikatne, szklane. Na taką jedną świeczuszkę i kosztuje pięć złotych.
Co my tutaj jeszcze mamy? O, tu jeszcze są takie świeczki. Tutaj jest chyba nazwa, jaki to jest zapach. I ta jest za pięć złotych, tam to było za cztery, a to jest za pięć, tak, chyba tak. I jak widzicie, tam są różne zapachy, więc trzeba było sobie odkręcić i po prostu powąchać, czy Wam odpowiadają te zapachy. Dobra, widzę, że tutaj też nie ma nic takiego ciekawego z osłonek, więc lecimy dalej. Dalej mamy tutaj roślinki. No i tej paprotki nie widziałam, kosztuje piętnaście złotych, zaraz Wam pokażę. Doniczka jest taka delikatnie zielona, ale są obok, stoją białe, jakby ktoś chciał, poczekajcie, bo one się tak pozaczepiały. No też fajnie wygląda, tak jak ja mam na przykład y, łazienkę, a nie mam tam okna, no to to są idealne rośliny do takich właśnie pomieszczeń. Okej, przechodzimy dalej. Jak widzicie, zasłon żadnych firanek nie ma, ale są ramki i mi się wydaje, że tych ramek w ogóle nigdzie nie widziałam, a tu w tym Pepco akurat są te ramki. Zobaczcie, to jest taka naprawdę duża rama. trzydzieści na czterdzieści centymetrów za trzydzieści złotych. I tutaj Wam pokazuję, jak ona wygląda z tyłu. Możecie sobie tam włożyć jakieś zdjęcie, jakiś rysunek. Może zostać ten kwiat, który jest, bo on już też ładnie wygląda, ale też można sobie dokupić drugą, mniejszą, albo po prostu może ktoś chce mniejszą, może nie ma miejsca na e, taką dużą. dwadzieścia na dwadzieścia pięć, trzynaście na osiemnaście centymetrów za siedemnaście złotych. Myślę, że te ramki też mają fajne ceny w Pepco, bo jak kiedyś poszłam do innego sklepu, e, tam też są ramki, to ceny są o wiele, wiele większe. Więc jeżeli coś fajnego widzicie w Pepco, to się nie zastanawiajcie, bo ja też tak często mam, że się zastanawiam, czy brać, czy nie brać i później pojadę do domu i o matko, czemu to mnie, tego nie wzięłam. E, także nie zastanawiajcie się. E, czterdzieści złotych, sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Jest tutaj koc. Tu jest czarno-biały, już Wam pokazuję. On jest fajnie przepasany już taką jakby wstążką. E, możecie komuś dać na prezent.
Picket fence in the valley.
Powiem Wam, że ja lubię dostawać takie prezenty. Tu jest jeszcze w takim kolorze. Ja lubię dostawać takie prezenty, które mi się przydadzą. siedemdziesiąt złotych kosztuje ta narzuta.
Give up on you.
I tu jest jeszcze obok, ale więcej nic nowego, nic nowego z kocy nie widzę. I z poduszek i poszewek chyba również nic, więc uciekamy na następną półkę, bo szkoda czasu. Jesteśmy na półeczce z kubeczkami i y, maniacy kubeczkowi, proszę się przyszykować, <laughs> bo będzie ich trochę. Aż jestem w szoku, że tyle dostawili tutaj. E, tu mamy za dwadzieścia złotych kolorowe. Wczoraj Wam pokazywałam te jasne, e, albo przedwczoraj, a dzisiaj Wam pokazuję kolorowe. I tu jest jeszcze taka beczułka, zobaczcie jaka fajna. I ona jest za piętnaście złotych.
Za piętnaście złotych mamy taką beczułkę, proszę bardzo. Tam mamy duże kubki kolorowe, zaraz Wam pokażę jeszcze małe, bo są jeszcze malutkie kubeczki, takie dosłownie do espresso. No ale zobaczcie, co tutaj się wyrabia, co tutaj się dzieje. Mamy tu kubek i słuchajcie, ja to od razu jak na niego spojrzałam, to sobie myślę, matko, wakacje dopiero, a czy tu już nadjeżdża Boże Narodzenie? osiem złotych kosztuje, ale warto jest kupić, bo później, jak będzie właśnie Boże Narodzenie, a ktoś ma takie dekoracje, ja przynajmniej takie mam, to będzie naprawdę fajnie to wyglądało. Tu mamy za piętnaście złotych taki zielono-złoty, bardzo ładnie wygląda. Zaraz Wam pokażę drugi kolor. Jest ich naprawdę sporo tutaj w tym Pepco, nigdzie indziej nie widziałam, ale tutaj widzę. I oczywiście moje ulubione, zobaczcie, biało, biały, taka złamana biel, biel ze złotem. Pięknie on wygląda. Zaraz tu zobaczymy następne. O, zobaczcie, tak jak macie tam e, ten czerwono-biały, to tutaj jest jeszcze taki. No ten bardziej taki letni, nie? Też osiem złotych kosztuje. Tamte pewnie by poszły w mig <laughs> przed Bożym Narodzeniem, yy, więc mm, no wiecie, to jest po prostu idzie takimi etapami. Tu jest taki naprawdę bardzo, bardzo duży kubek, w którym dosłownie zrobilibyście sobie tutaj zupę. Można sobie nalać tutaj zupki. Yy, no, niektórzy lubią zupki sobie zjadać w kubkach, więc ten jest naprawdę taki duży. Tu są jeszcze nowe, zobaczcie, one są takie, jak dotkniecie je, to one są takie matowe, kosztuje piętnaście złotych, zaraz pokażę jeszcze jeden kolor jest. No i tak się prezentuje zielony. Te obok dwukolorowe wczoraj pokazywałam, więc sobie możecie zerknąć we wczorajszym przeglądzie. I tu jest jeszcze drugi kolor, więc naprawdę myślę, że fajnie trafiłam. Fajnie trafiłam, bo naprawdę sporo ich jest. Tu macie jeszcze takie malutkie właśnie do espresso, kubeczki. Albo dla dzieciaków do picia. I zaraz zobaczymy, jaka cena. Cena tych kubeczków, już Wam mówię, to piętnaście złotych. Cztery sztuki za piętnaście złotych. I tu macie większe i macie mniejsze. Chyba takie same kolory, więc można sobie... Nie, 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 przepraszam. Nie, to były małe. To były same małe, pomyliłam się, przepraszam. Już, yy, już nie kręcę. <laughs> A zobaczcie, jaka fajna karawka jest. I też zawsze jak jestem w Pepco, to, to widzę tutaj takie naprawdę fajne rzeczy. I ta jest przeceniona z pięćdziesięciu na trzydzieści pięć, więc myślę, że fajna cena, żeby już sobie taką karawkę zakupić.
Used to be optimistic.
Idziemy dalej. Tu mamy jakieś boksy, ale boksy na razie, na razie nas nie interesują. Zobaczmy, co tutaj się dzieje na, na półeczce wyjazdowej. Koce, kocyki, butelki, to już też wszystko Wam pokazywałam. Poduszek jest naprawdę bardzo dużo, jakby ktoś wyjeżdżał i potrzebował poduszki takiej samochodowej, to w Pepco jest po prostu bardzo, bardzo dużo tych poduszek. No i tu wjechały, widzę, te lampiony solarne. Lampiony solarne i kosztuje ten lampion piętnaście złotych.
Tu mamy żółty. Zerkajcie sobie do tyłu, bo są różne kolory. Tu jest taki przeźroczysty w takie złote. Nie wiem, co to jest, jakieś wzorki za trzydzieści złotych. Trochę sporo kosztuje. Wydaje mi się, że trzydzieści złotych za taki lampion. No ciekawa jestem, jaki jest efekt, e, efekt jak się zapali ten lampion. No, aż no powiem Wam, że jestem ciekawa. O, tyle. Koniec. <laughs> Tu są jeszcze takie mm, solarne lampki za piętnaście złotych. Jeszcze trochę zostało, jeszcze trochę jest na półeczkach, więc jeżeli ktoś się nie zaopatrzył, to jeszcze może. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Bardzo mi było miło e, tutaj gościć. E, dzisiaj ja już Wam życzę miłego, miłego słonecznego, nie słonecznego, tylko spokojnego, chciałam powiedzieć, spokojnego dnia. Trzymajcie się, cześć.